Od sezonu 2026 będziemy mieli 11. zespół w Formule 1. Cadillaca. Co ciekawe, zarówno marka, jak i koncern, do którego należy, nie mają praktycznie żadnych doświadczeń z Formułą 1, nie licząc Indy 500, ale o tym będzie za chwilę. Dziś porozmawiamy więc o tym, kto stoi za tym zespołem, dlaczego jego dołączenie wywoływało tak skrajne emocje oraz jakie mają szanse na to, żeby jeździć w czołówce. Żeby dowiedzieć się, co czeka na Cadillaca, będziemy musieli opowiedzieć trzy historie. Co potrafi marka, co potrafi zespół i jaką ekipę nagrali sobie konkretnie na F1. Bo w całą zabawę zaangażowanych jest wiele osób, a sama historia dołączenia do F1 była telenowelą z większą ilością dram niż w Zbuntowanym Aniele. Zresztą niewiele zabrakło, a żadnego 11. zespołu by nie było. Zacznijmy od Cadillaca, dla którego sport to bardzo świeży temat. Marka pozycjonuje się jako luksusowa, a luksus w USA jest dużo większy niż w Europie. Więc o ile wyścigi dla Audi, Mercedesa czy BMW były oczywiste, to tak dla marek ze Stanów niekoniecznie. Tak czy inaczej, pierwsze podejście do poważnego ścigania zrobili już w 1950 przy okazji Le Mans, przywożąc na francuski klasyk Cadillaca Series 61. Typowy amerykański ponton, który przez Francuzów został pieszczotliwie nazwany niezdarnym szczeniem. Dodatkowo jednak przywieźli prototyp opracowany przy współpracy z inżynierami z Grumman Aircraft, którym po wojnie ewidentnie się nudziło. Powstało więc takie cudo. Z kolejnym pieszczotliwym przydomkiem Le Monstre. Miało być aerodynamicznie, ale problemy ze skrzynią biegów sprawiły, że auto dojechało na 11. miejscu. Jedną pozycję za niezdarnym szczeniakiem. Tak więc w historii sportu motorowego ewidentnie się zaznaczyli, tylko że potem zapomnieli to kontynuować. Być może stało się tak dlatego, że marka miała skupić się na budowaniu swojego luksusowego wizerunku, a może dlatego, że ich koncern matka, czyli General Motors, miało po prostu zbyt dużo marek i nie wiedziało, w co ręce włożyć. Zwłaszcza że oni mają też pod swoją kontrolą bez porównania bardziej sportowego Chevroleta, więc w NASCAR, w IndyCar i rzecz jasna w długim dystansie, jak już coś od nich jeździło, to właśnie Chevrolet. Czasem ewentualnie Pontiac, Buick czy Oldsmobile. Więc ogólnie General Motors coś tam o ściganiu wie i nawet przy projekcie Cadillaca wykorzystuje wszystkie swoje doświadczenia. Ich kierowcami symulatora na tym etapie są Simon Pagenaud, mistrz IndyCar z sezonu 2016 i zwycięzca Indy 500 3 lata później, a także Pietro Fittipaldi, który był kierowcą testowym w Haasie. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że ogólnie zespół sam w sobie to niespecjalnie ma bezpośrednie doświadczenia w F1. Niemniej jednak Caddy do jakkolwiek poważnego ścigania wrócił dopiero wtedy, kiedy rocznik miał już dwójkę z przodu, równo w 2000. Powstał wówczas Northstar LMP, który miał zapewnić marce powrót do Le Mans oraz sukcesy w American Le Mans Series, ale udało się tylko to pierwsze. Wyniki były raczej marne, a program niepełny, więc jak w 2002 byli w stanie stawać na podium, to i tak nie było z tego miejsca w generalce, bo zaliczyli zaledwie pół sezonu.
Potem GM zwinął Cadillaca ze sportu, by skupić się na promowaniu wspomnianego wcześniej Chevroleta. W międzyczasie mieli jeszcze epizody w GT z modelami CTS-V i ATS-V, ale to raczej na amerykańskim poletku w seriach drugiej kategorii. No ale od 2017 roku wjechali już do IMSA, gdzie wygrywali, zgarniając 3 tytuły i czterokrotnie wygrali także Daytonę, kiedy obowiązywały przepisy klasy DPI. Po unifikacji regulaminów natomiast jeżdżą także w FIA WEC, gdzie się ewidentnie rozkręcają i w tym roku wygrali jeden wyścig, zajmując czwarte miejsce w klasyfikacji producentów. Tylko że wszystko, co powiedziałem przez ostatnich parę minut, ma maksymalnie 50% wpływu na potencjał ekipy F1, a pewnie nawet mniej. Bo zespół, który dołączy do stawki, nie miał nazywać się Cadillac, tylko Andretti. General Motors pojawiło się dopiero na ostatniej prostej, a zmiana nazwy była kropką nad i wielkiego bólu dupy, jaki miała Formuła 1 oraz startujące w niej zespoły. Jeżeli komuś nazwisko Andretti się kojarzy, to akurat bardzo dobrze, bo to jeden z dwóch amerykańskich mistrzów świata F1, który jest jednym z żywych przykładów na to, że amerykański sen działa, a przynajmniej działał 60 lat temu. Jego rodzina zaraz po II wojnie światowej emigrowała do USA, a szczegółowo historię Andrettiego, jego syna i ich zespołu opisywałem w tym materiale. Niemniej, long story short, Mario w Stanach budował swoją karierę praktycznie od samiuśkich podstaw. Piął się po kolejnych szczeblach tamtejszego ścigania, aż dotarł do USAC Championship. Na dzisiejsze to by było IndyCar, gdzie zdobył 3 tytuły, które dały mu przepustkę do Formuły 1 i jazdy m.in. w Lotusie, z którym zdobył mistrzostwo w 1978. Potem Mario wrócił do Stanów, jeszcze trochę jeździł w IndyCar, kupił zespół i zajął się wychowaniem dzieci. I tak jak się okazało, że miłość do motorsportu jak najbardziej przenosi się drogą płciową, tak talent już niekoniecznie, a przynajmniej nie w tym przypadku. Przerywamy materiał o Cadillacu, aby nadać ważny komunikat. Kalendarz F1 na rok 2026 od Motorsport Store już jest. W tym roku ponownie dostaniecie 13 starannie dobranych i porządnie wydrukowanych zdjęć na papierze wysokiej jakości. Na kartach kalendarza zaznaczone są nie tylko święta państwowe i imieniny, ale także daty urodzin kierowców wszystkich wyścigów oraz testów przedsezonowych. Tegoroczną nowością jest to, że dla każdego weekendu mamy także wpisane godziny rozpoczęcia poszczególnych sesji. Moim zdaniem to jest super przydatne, bo ja notorycznie zapominam, zwłaszcza w przypadku wyścigów poza Europą. To idealny prezent na święta, który w dodatku można dostać 10% taniej, jeżeli użyjecie kodu rabatowego ZajceVracing. Tak więc zerknijcie na Motorsport Store i sprawdźcie zarówno kalendarz, jak i inne ich gadżety. Tymczasem wracamy do materiału. Stary Andretti miał trójkę dzieci, z czego nas interesuje Michael.
W Ameryce coś tam jeszcze potrafił, bo zgarnął tytuł w IndyCar w 91. Ale jak w sezonie 93 dostał szansę na F1, cóż, wytrzymał 13 wyścigów, w trakcie których raz stanął na podium. W tym samym aucie niejaki Ayrton Senna 5 razy wygrał, miał 10 razy więcej punktów i został wicemistrzem świata. Aczkolwiek Michaelowi trzeba oddać parę rzeczy, jak na przykład to, że auto ogólnie było awaryjne, a w dodatku FIA zmieniła przed sezonem przepisy na takie, które utrudniały życie debiutującym kierowcom. Jednakże sam zainteresowany również wpadał na interesujące pomysły i na przykład cały czas mieszkał w Stanach i w siedzibie firmy pojawiał się raczej niezbyt często. Raczej nie wynikało to z braku zaangażowania, bo jak młody przejął stery rodzinnej ekipy, to doprowadził ją do wielu sukcesów w najróżniejszych seriach. Oczywiście w IndyCar i w seriach juniorskich, a także w Rallycrossie, w Formule E, a poza tym jeszcze startowali chociażby w długim dystansie. Jego podejście mogło jednak wynikać z arogancji, która w obecnych czasach była dla niego prawdziwą kulą u nogi. Wiecie, u nas w jedynkocentrycznej Europie nazwisko Andretti jest co najwyżej historyczną ciekawostką. W Stanach natomiast rodzina Andrettich to marka, to wyścigowa arystokracja. Ludzie, których wszyscy znają i gdy kolejne pokolenia będą się komuś przedstawiać, to zawsze będą słyszeć wypowiadane z podziwem i lekką niepewnością pytanie: to jesteś z tych Andrettich? A Michael, żeby dalej rozwijać zespół, wpadł na całkiem logiczny pomysł wejścia do F1. Najpierw próbował dogadać się na kupno Haasa lub Saubera, ale jak widać nic z tego nie wyszło. Skoro nie miał opcji przejęcia istniejącej ekipy, to postanowił zgłosić nową i tu zaczęły się schody. Andretti podchodził do tematu z przekonaniem, że jemu się to miejsce po prostu należy i raczej spodziewał się, że F1 będzie go witać chlebem i solą, podczas gdy w rzeczywistości ani trochę nie zamierzała. Zwłaszcza że w tej kwestii pojawia się też problem wyrażany w dolarach. Dodatkowa ekipa oznacza, że pulę pieniędzy, którą zespoły dostają od F1, trzeba dzielić na więcej części, więc wszyscy na tym stracą, zaś Andretti będzie zyskiwał miejsce przy stole, które później można komuś sprzedać za naprawdę gruby hajs. Zaczęło się więc przeciąganie liny. Andretti szukał sojuszników, dogadywał się z General Motors i budował dwie siedziby w Stanach i w Wielkiej Brytanii, mówiąc, że będzie gotowy na starty w F1, kiedy jeszcze nie miał zapewnionego miejsca w F1, czyli próbował przymusić formułę, a konkretnie jej szefów, do dopuszczenia go do startów. Z nieoczekiwaną pomocą przyszła FIA i jej prezes Mohamed Ben Sulayem, który sam ma trochę na pieńku z szefostwem F1. FIA ogłosiła oficjalny proces naboru nowych ekip, z którego wyłonili jedynie Andrettiego, wciąż bez zgody F1, która zgodzić się musi, bo to w końcu oni podpisują wszelkie umowy z zespołami.
Początkowo włodarze byli na nie, a sprawa weszła nawet do amerykańskiej polityki i ichniejszy Departament Sprawiedliwości miał badać, czy czasem F1 nie dopuszcza się praktyk monopolistycznych. A takimi sytuacjami F1 się akurat całkiem mocno przejmuje, bo w końcu należy ona do amerykańskiej firmy i amerykański Departament Sprawiedliwości może im mocno namieszać w biznesie. Tak czy inaczej za kulisami sporo się działo, jednak ostatecznie F1 zmiękła i zespół dopuściła, ale w niewyjaśnionych okolicznościach w międzyczasie Andretti zrzekł się funkcji prezesa i oddał kierownictwo nad zespołem. Nie wiadomo, czy był to nieoficjalny warunek od F1, czy może w desperacji faktycznie sam się wycofał dla dobra swojego projektu. Tak czy inaczej, szefem szefów jest tam teraz Dan Towriss, jego partner biznesowy, z którym działa także w USA. Sama ekipa natomiast zmieniła nazwę na Cadillac F1, a firma, która ma operować bazami, na TWG Motorsport. W oficjalnym ogłoszeniu nowiutkiego zespołu nazwisko Andrettiego nie pada ani razu, ani półsłowem. Jedynym akcentem jest to, że ambasadorem ekipy i jednym z dyrektorów ma być jego ojciec, stary Andretti. No ale dobra, jakie ta ekipa ma szanse? Czy będzie skazana na porażkę? Nie spodoba Wam się ta odpowiedź, ale nie mam zielonego pojęcia. Nie podejmuję się typowania ich wyników, bo jest zbyt wiele zmiennych, a zwłaszcza zupełnie nowe przepisy techniczne, zarówno w kwestii aerodynamiki, jak i silnika. Na pewno stare zespoły mają przewagę doświadczenia, niezależnie od przepisów, ale też przy rewolucji technicznej Cadillac ma znacznie większe szanse na wyciągnięcie jakiegoś asa z rękawa, albo po prostu na to, że któraś z obecnych ekip da dupy po całości i będzie bardzo w plecy. Jednak w tym momencie nie ma żadnej pewności co do tego, kto będzie mocny, a kto nie. Zwłaszcza, że liczą się zarówno osiągi nowej aerodynamiki, jak i zupełnie nowych silników. Wszystkiego dowiemy się pod koniec stycznia, kiedy nowe bolidy po raz pierwszy wyjadą na tor. Ale trzeba pamiętać, że Haas zadebiutował w 2016 roku na już praktycznie ustalonych przepisach i ostatni nie był. Pokonał wtedy nie tylko upadającego Manora, ale także Saubera oraz Renault. Więc raczej nie należy Cadillaca z marszu ustawiać na samym środku stawki. Z marszu natomiast należy jednak kliknąć subskrybuj pod filmem, jeśli podoba Ci się ten materiał. Co do osób w zespole zaczniemy od oczywistości. Sergio Perez i Valtteri Bottas to jest absolutnie najlepszy możliwy skład kierowców dla nowego zespołu w stawce. Obaj posiadają kosmicznie dużo doświadczenia, które zdobywali w mistrzowskich zespołach, więc dla ekipy, która dopiero się uczy, są na wagę złota. Oczywiście to nie są kierowcy z mistrzowskim potencjałem, ale prawda też jest taka, że ludzie z szansami na rychły tytuł nie przechodzą do zupełnie nowych ekip.
Tak czy inaczej, to jest świetny wybór i w nowożytnej historii chyba żaden z nowych zespołów nie miał tak dobrego składu kierowców na sam początek. U steru ekipy będzie stał Graham Lowdon, człowiek, który w przeszłości był szefem zespołu Marusia lub jak kto woli Manor. Ja wiem, że to nie brzmi zbyt dobrze, ale paradoksalnie to może być całkiem niezły wybór. Po pierwsze, primo Graham już raz ekipę do F1 wprowadzał, więc dobrze wie, czego potrzebuje nowy zespół i doskonale wie, co poszło nie tak, więc może próbować unikać powtarzania tych samych błędów i ma dzięki temu wiedzę i doświadczenie, której nie ma praktycznie żaden szef stabilnie prosperującej ekipy. Po drugie primo, on się też angażował w inne serie, więc ma szerokie doświadczenia wyścigowe, bo Manor jeździł także w formułach juniorskich na długo, zanim weszli do F1. I po trzecie, primo ultimo, to, że mu wtedy nie wyszło, to nie do końca jest jego wina. Zespołom, które dołączały do Formuły 1 w 2010 roku, obiecano, że zostanie wprowadzony limit budżetów. I oni od początku się nastawiali na działanie za względnie małe pieniądze. Podczas gdy ostatecznie FIA się nie dogadała ze starymi zespołami i nowi zostali z ręką w nocniku, bo nagle trzeba było znaleźć dużo więcej kasy, żeby przeżyć. Więc mieli znacząco pod górkę już na samym wejściu. Poza tym trzeba pamiętać, że mimo wszystko wytrzymali najdłużej z nowych ekip i to pomimo tego, co działo się w sezonie 2014. Mam tu oczywiście na myśli wypadek Julesa Bianchiego, który po kilku miesiącach śpiączki kierowcy okazał się tragiczny w skutkach, a zaraz potem główny sponsor wyciągnął wtyczkę i ekipa nie zaliczyła trzech ostatnich wyścigów sezonu, bo przechodziła przez oficjalne rządowe postępowanie restrukturyzacyjne. Koniec końców w ostatniej chwili znaleźli nowego właściciela i cudem dojechali na start sezonu 2015. Także było tam srogo pod górkę. A Lowdonowi podczas jednego z niedawnych wywiadów głos się łamał, gdy opowiadał o wypadku i sytuacji wokół zespołu w tamtym okresie. A przypominam, to było 11 lat temu, więc gość raczej ciężko to przeżył. Oprócz tego za szefa technicznego będzie miał tam Nicka Chestera, a tego pana możecie kojarzyć z Renault albo z Lotusa, więc jakichś kozackich osiągnięć w roli szefa to on nie ma, a ostatnie lata spędzał w Formule E. Szefem operacyjnym ma być Rob White, którego również znamy z Renault, a w którym siedział aż do 2024, więc odchodził z zespołu, gdy ten nazywał się już Alpine. Menadżerem zespołu będzie natomiast Peter Crolla, który piastował podobne stanowisko w Haasie. Głównym aerodynamikiem ma być John Tomlinson, który piastował podobne funkcje w Williamsie i Renault, a potem trochę błąkał się po różnych motosportowych firmach. Do tego zostaje nam jeszcze Pat Symonds w roli konsultanta. Jego na pewno kojarzycie, bo był inżynierem Schumachera, gdy ten zdobywał swoje pierwsze tytuły z Benettonem, a później w Renault za czasów Alonso był dyrektorem technicznym. Sporo wie, ale po czasach Renault jego maksimum to 2 trzecie miejsca z Williamsem w latach 2014 i 2015. Poza tym pracował już z Lowdonem w Marusi, a także pracował jako dyrektor techniczny F1 i opracowywał nowe regulacje.
Pytanie, czy daje mu to jakąkolwiek przewagę. Na koniec jest także pan w sile wieku z ogromnym doświadczeniem, jednak ani trochę nie takim jak u Symonsa. John McWilliam, który w F1 jest od 68 roku i pracował chronologicznie w Williamsie, Arrowsie, Midlandzie, Spykerze, a potem w Marusi i Manorze. Na takim stanowisku, jakie ma piastować w Cadillacu, głównego projektanta. Tak więc on nie ma zbyt mistrzowskich doświadczeń i ogólnie nie jest to mistrzowska ekipa, ale tutaj zachodzi ten sam przypadek co z kierowcami. Topowi inżynierowie dają się obsypywać złotem w Red Bullu, w McLarenie albo w Aston Martinie. Poza tym bolid i tak projektują setki osób, a papierów tych wszystkich ludzi nie sprawdzimy. Choć możemy być pewni, że będzie to miks amerykańsko-brytyjski. No i pamiętajmy, że szefostwo to przede wszystkim jest trzymania steru i wskazywaniu kierunku, a główną robotę wykonują ci szarzy inżynierowie. Tak więc jak sami widzicie, spekulować na temat formy Cadillaca jest naprawdę ciężko, bo jeszcze musi tutaj się zgrać forma silnika Ferrari, a zakulisowe informacje na ten temat raczej nie napawają optymizmem. Aczkolwiek wiadomo, teraz to jest gra medialna, którą trzeba brać z przymrużeniem oka i wszystkiego dowiemy się, gdy bolidy wyjadą na tor. Jeśli Ferrari nie da kompletnie ciała z silnikiem, to ustawiłbym Cadillaca raczej na dole stawki, ale z szansą na walkę z innymi ekipami. Znacznie ciekawsze będzie jednak to, jak spisze się Audi, a o tym, dlaczego Niemcy będą mieć ciśnienie na sukces, opowiadałem w tym materiale.